Mensory to jest totalne bezguście. Gust ludzi, którzy kupują pakiety z Mensory, to jest disco polo na tureckim bazarze. Pieniądze odrobisz, ale jazda w młodym wieku zajebistą furą to jest coś niepowtarzalnego. Gówno prawda. Uważam, że w młodym wieku najlepsze auto to jest Seicento w gazie. Albo coś innego, co będzie tanie w utrzymaniu. Ta gadka jest totalnie pusta i konsumpcyjna. Zazwyczaj ludzie, którzy tak gadają, mają odłożone 30 tysięcy, a kredyt wzięliby na 60 po to, żeby mieć zajebistą furę, żeby wszyscy widzieli. Swojego iPhone'a 16 Pro Max mają na raty, tak samo jak odkurzacz z Dysona mają na raty, zmywarkę i telewizor też mają na raty. Jakby się dało, to by jeszcze oddech wzięli w leasingu. Nie ma znaczenia, czy swoją furę marzeń kupisz mając 20 czy 40 lat. Ona będzie cię jarała przecież tak samo. A być może nawet bardziej, kiedy ją kupisz później, bo długo wyczekiwane rzeczy, na które musiałeś ciężko zapracować, często cieszą bardziej i doceniasz je bardziej.
Kto nie obserwuje, temu korba bokiem wylatuje.